Nazywam się Beata Mżewka, mieszkam w Popowicach, niedaleko Wielunia w województwie łódzkim. Jestem stypendystką Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia i otrzymuję stypendium już od czterech lat. Jest to stypendium edukacyjne, które pozwala mi rozwijać się i to jest pomoc finansowa, edukacyjna. Z tym, że program formacyjny Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia obejmuje również obozy, spotkania formacyjne z innymi stypendystami. Stypendium Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia było wielką szansą dla mnie, szansą samorealizacji, szansą na poznanie ciekawych i interesujących ludzi. Żeby to była szansa nawiązania nowych znajomości. Tak, mam zdecydowanie więcej przyjaciół, z którymi utrzymuję kontakt. Od czterech lat już mam bardzo dobrą przyjaciółkę, którą poznałam na obozie we Wrocławiu. Spotykamy się już na każdym kolejnym obozie i, i bardzo często ze sobą piszemy, dzwonimy do siebie. Fundacja jest bardzo ważną organizacją dla młodych ludzi, którzy mm, chcą rozwijać się, a są to ludzie ambitni i mm, widzą dla siebie szansę na jakichś uniwersytetach wyższych. Organizuje Fundacja również Dzień Papieski i ten Dzień Papieski jest zorganizowany niemal od początku istnienia fundacji. Dzień Papieski polega na organizowaniu zbiórki na stypendia edukacyjne, ale to są również koncerty, to są spotkania na uczelniach i wtedy staramy się również przybliżyć innym ludziom, jak działa fundacja.